Dziękuję za tak liczne przybycie wszystkim gościom, bo dzisiejszy dzień jest szczególnie ważny dla naszego szpitala. Wspólnie będziemy świętować 25-lecie ortopedii w naszym szpitalu oraz 10-lecie istnienia Kliniki Ortopedii i Traumatologii Narządu Ruchu Dzieci i Dorosłych, ale także nadania imienia najbardziej zasłużonego ortopedy z Podkarpacia, profesora Adama Grucy, Klinice Ortopedii i Traumatologii Narządu Ruchu Dzieci i Dorosłych. Nasi lekarze wykonują wszystkie możliwe zabiegi ortopedyczne, korzystając z najnowocześniejszych technologii, takich jak roboty chirurgiczne, komputerowa nawigacja, wirtualna rzeczywistość czy systemy do wewnętrznego wydłużania kończyn. W 2022 roku za 7 milionów z dotacji województwa podkarpackiego zakupiliśmy robot Excelsius, dzięki któremu ortopedzi mogą wykonywać wyjątkowo precyzyjne operacje kręgosłupa piersiowego i lędźwiowego, zwiększając precyzję, bezpieczeństwo operacji, minimalizując potencjalne powikłania.
To dla mnie zaszczyt i przyjemność, że mogę dziś uczestniczyć w tak wyjątkowym wydarzeniu, jakim jest jubileusz 25-lecia ortopedii w Klinicznym Szpitalu Wojewódzkim w Rzeszowie oraz dziesięcioleciu powstania Kliniki Ortopedii i Traumatologii Narządów Ruchu Dzieci i Dorosłych.
W imieniu Zarządu Województwa Podkarpackiego składam serdeczne gratulacje, podziękowania z najlepszymi życzeniami na przyszłość.
W imieniu Senatu Rzeczypospolitej Polskiej przekażę medalion, który w jakiś sposób przygotowany jest na takie wyjątkowe wydarzenia. Jest to medalion z wizerunkiem orła, który wzorowany jest na orle z kaplicy Zygmuntowskiej na Wawelu.
Przygotowaliśmy pamiątkowy grawerton, który mamy nadzieję będzie przypominał o tym, że my, parlamentarzyści, na różnych forach, w których jesteśmy obecni, czy to w sali plenarnej Polskiego Sejmu, czy też w Komisji Zdrowia, konsekwentnie wyrażamy wielką wdzięczność i uznanie dla naszych lekarzy, także lekarzy ortopedii i traumatologii ruchu z Wojewódzkiego Szpitala Klinicznego nr 2. Wiele dzieł realizowanych przez Państwa, czasem niewidocznych, a czasem bardzo widocznych dla wszystkich wokół, stanowi ogromne nasze wspólne osiągnięcie. Bardzo za to wszystko dziękujemy. Życzymy nieustannie oczywiście zdrowia, wielkiego szacunku ze strony wszystkich ludzi, ale ogromnej wdzięczności od pacjentów i uznania od Państwa przełożonych. Wszystkiego dobrego.
Gratuluję dzisiejszego święta. To wasze święto, Dzięki waszej pracy i zaangażowaniu mogliście i możecie nadal leczyć tak doskonale i dzieci, i dorosłych. Jeszcze raz serdecznie gratuluję. To miejsce, gdzie jest możliwość kształcenia podyplomowego, ale też chcę podkreślić rolę, jaką odegrał pan profesor Snela w rozwoju naszego Kolegium Nauk Medycznych. Był pełnomocnikiem rektorów w tworzeniu kierunku fizjoterapia i w kierunku lekarskiego, za co mu serdecznie, serdecznie dziękuję i dzięki jego zaangażowaniu rozwój naszego kolegium i rozwój medycyny w województwie podkarpackim był możliwy.
I tak naprawdę ta ortopedia to zaistniała, no można powiedzieć, w 2000 roku. Też jeszcze wtedy taka, że tak powiem, raczkująca. Czyli te 25 lat to nie jest przekłamanie, to jest 25 lat rzeczywiście tutaj i przez ten czas udało się naprawdę dużo zrobić.